Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagraj z Kamilem World of Tanks. Na waszych ekranach brytyjski Tank Destroyer 10 poziomu FV215b (183). Jest to bardzo, bardzo fajny czołg, który posiada także bardzo fajną lufkę. Już przeczytam statystyki: 275 penetracji, 1750 damage'u na burzakach. A gdyby komuś było za mało, za mało penetracji, to są po prostu pociski normalne, 310 penetracji, 1150 damage'u. Tutaj wjechałem, sorry. Ale też byś się mógł odsunąć, kurde. No, ładnie. Jedziemy. Działko się przeładowuje 25 sekund, więc problemu nie ma. I mapa Himmelsdorf, bitwa standardowa. Czyli nie ta mapka, to znaczy ta sama mapa, co jechałem Modefakiem. O, mi się wydaje, że on za mnie wyjedzie, jak mi się działko przeładowuje, więc za jakieś 3 sekundy. Ale go nie widzę. Powinien się tutaj się pojawić. O, wyjechał na chwilę. Może się zaświecił. I mocny strzał w wytyfy za 1531. Potężnie weszło. I to jest właśnie moc tego działka. Potężne bicie. Okej. I czekamy, aż znowu jakiś ochotnik się wychyli. Aha. Możliwe, że tu się już nikt nie wychyli, więc pojadę pomóc. A, dostajesz jeszcze. Czy tam ktoś jeszcze musi być? A od kogo ty dostajesz? T26A? Widać go? O, jak fajnie. To sobie przymierzę. Trzeba strzelić, jak go widać. Pudło. Niestety pudło. T26A chyba nie trafił. Ale on sobie już jedzie. Nie jedź, nie jedź, nie jedź, bo za chwilę pestki możesz nie dostać. A nie chciał dostać free pestki. No i znowu znikł. O, tam widać baczata.
Batchat chyba mnie nie widzi. Ach, znowu nie trafiłem. Dwa pudła. No to jest po prostu dużo. Dobra, trzeba tutaj jechać tutaj na środek, bardziej pomóc naszym. Tutaj zauważyłem, że wtopiliśmy tą lewą stroną tutaj. Gdzie jest 157 heavy. Och, jak pięknie weszło za 1854. Szkoda, że go tak nie na strzała nie zdjąłem. Ale tyle magazynek przeładowuję, ile mi działo. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. To jest rzecz, którą mogę każdemu polecić. To jest czołg, który mogę na każdemu polecić. T26A. Dobra, cofnę się po niego, bo tylko jest tutaj E75 kontra on. To się może szybko i źle skończyć dla naszej E75. No i piękny, potężny strzał za 1294. Teraz właśnie obiekta mam tyłem do mnie ustawionego. 13 sekund reloadu mi pozostało, więc go bezproblemowo zniszczę. 7. A, cofniesz się? Nie zdąży się cofnąć. 2, 1. A, zdążył się. Tak, tak idealnie się zdążył cofnąć. O, strzelił. Dobrze wiedzieć. No, ja w niego też strzeliłem. Zbyt za mocną sumę. I na razie bitwa jest bardzo dobrze przeze mnie grana. Prowadzimy 11 do 10 i drużynie został T57 Heavy FV215 B183, którego właśnie mam nadzieję, że zniszczymy. Jak Panzer 100 i ktoś tam jeszcze. O kurde, jak Panzer. Jak Panzer 100 tutaj się kryje. No i co? Jedziemy dalej, bo chyba się na mnie nie patrzy. Jestem ciekawy, gdzie jest ten what the fuck, bo się go trochę boję. A, myślałem, że jak Panzer się cofnie. Albo się cofnie. Kurde, co on robi? To jest what the fuck. No już what the fucka nie ma. Ale myślałem, że to jest jak Panzer. Nie wiem czemu.
O cóż, na razie fajna bitwa, 13-12 prowadzimy. Jestem ciekawy tylko gdzieś jak Panzer, bo mnie na strzała raczej nie zdejmie, no ale tak strach się bać, gdzie on jest. Bo może wyjadę i kurde, a tam se stoi, przy bazie, a to ja go od tyłu. O Jezu, 8-5 dostanie, batki. No tak, 85 już nie ma. O super, po prostu sam zostałem na dwóch. Pięknie to zagrali. No i co ja tu mogę zrobić, no. Musiałbym zacząć od T57 Heavy, żeby go najpierw rozwalić. Chyba mnie widzą. I w tak zwane kleszcze mnie wezmą. Ale się zaraz tego się dowiemy. Potężny strzał jak panzera. Dobrze. 134. Teraz trzeba uciec od tego jak panzera. Ale meczyk, kurde. Po prostu żyć, nie umierać. Tylko że nie wiem, którędy on na mnie wyjedzie. To jest problem. Ja mam mało HP. Punktów życiowych. Cofnę się. Zdążyłem się cofnąć. I co tu począć? Nie wiem, skąd on mnie zaatakuje. Ale on też nie wie, skąd ja go zaatakuję. Podjadę trochę tutaj do przodu. On ciągle stoi w jednym miejscu. O, bokiem się do mnie ustawił. Nie wiem, co ten koleś knuje, ale jadę na niego, póki mam jak do mnie tyłem stał.
I zwycięstwo. Piękna bitwa. Po prostu. Na pewno się nadaje do wrzucenia. Piękna bitwę zagrałem. FV 215 B183 na mapie Himmelsdorf. Dostałem odznakę mistrzowską. Dostałem także High Caliber. Nie wiem, co to znaczy. Zbytecznie. Ale piękna bitwa. Rozegrałem FV 215 B183. Tutaj macie skuteczność bitewną. Tutaj zrobiłem 8187 damage'u, więc naprawdę brawa dla mnie. 5 killi, 1291 expa. Po prostu bitwa marzenie. I ten high caliber. Naprawdę genialną bitwę rozegrałem. Tak mi się ręka trząsła, jak chciałem zniszczyć tego Jagdpanzera. Cieszę się, że zawalił to ten koleś. 455 kasy zarobiłem na tej bitwie. No i co? Tam chyba dwie kaski, czyli jakbym jeszcze dwa razy strzelił, to bym może udało mi się rozwalić ten czołg tak szybciej. To znaczy medal jakiś tam bym dostał. No ale cóż. To na tyle w tym odcinku i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!